Lapislazuli to kamień szlachetny szczególnej urody. Swoją nazwę wziął od połączenia łacińskiego słowa lapis, czyli kamień, oraz arabskiego azul, czyli niebieski, lub perskiego lazwat, czyli niebo, które nawiązują do jego barwy. W starożytnym Sumerze, Babilonii i Akadzie kamień ten wykorzystywano do ozdabiania instrumentów oraz przedmiotów czczonych kultem, a także do wytwarzania biżuterii. W Egipcie wyroby z lapislazuli nosić mogli jedynie faraonowie, a ich wartość przekraczała nawet cenę złota. Określano go źródłem mądrości, prawdy i inspiracji oraz nazywano kamieniem bogów. Lapislazuli, inaczej lazuryt, to skała metamorficzna, której głównym składnikiem jest lazuryt, minerał z gromady krzemianów. Głównie występuje w Afganistanie, Rosji, Chile, Stanach Zjednoczonych i R P A. Jego kolor nawiązuje do nieba, a właściwości i symbolika odsyłają do zaświatów i duchowości. Lapislazuli, zwany także w wielu rejonach świata kamieniem lazurowym, jest uważany od tysięcy lat za święty kamień. Ze względu na swoją niebieską barwę od wieków był postrzegany jako posłaniec niebios, który ma za zadanie obdarzać ludzi mądrością i zrozumieniem. Jego kolor jest intensywnie niebieski, a im głębszy i bardziej jednolity jest odcień, tym bardziej ceniony jest minerał. Może posiadać domieszki kalcytu, białe i szare plamki lub paski, które niestety zmniejszają jego wartość rynkową, a w szczególności cenione są okazy z wrostkami pirytu. Kamieniowi lapislazuli można nadać bardziej szlachetną barwę, podgrzewając go lub barwiąc. Bywa także wytwarzany sztucznie poprzez barwienie szkła lub spajanie okruchów naturalnego kamienia plastikiem. Tego typu podróbki łatwo rozpoznać. W domowych warunkach możemy sprawdzić to za pomocą lakieru do paznokci. Sztuczny kamień odbarwi się pod jego wpływem. Jeśli chcemy mieć absolutną pewność, że zakupiliśmy prawdziwy kamień, można poddać go działaniu promieniowania ultrafioletowego. Naturalny lapislazuli powinien świecić. Lapislazuli sprzyja naszej duchowości i zwiększa samoświadomość. Pozwala dostrzec nasze najlepsze cechy i motywuje do pracy nad wadami. Pozwoli spojrzeć na świat spokojnie, z dystansem i mądrością. Uczy łączyć myślenie intuicyjne z pragnieniami serca i rozumu. Pomaga odnaleźć odpowiedzi na nurtujące nas pytania związane z egzystencją i strefą duchową. Jest wsparciem dla osób wykonujących kreatywną pracę, które cierpią z powodu wypalenia zawodowego.
Sprzyja takim zawodom jak terapeuta, prawnik czy psycholog, gdyż zwiększa empatię i pozwala znaleźć najlepsze rozwiązanie. Minerał ten zwiększa optymizm i pozwala otworzyć się na głębsze doznania podczas medytacji. Największym darem lazurytu jest zwalczanie negatywnych myśli i depresyjnych stanów. Lapis umieszczony w okolicy serca natychmiast ukoi jego niepokoje i przynosi ulgę. Dobrze jest nosić go przy sobie dla wzmocnienia wiary we własne siły, a spanie z lapislazuli może prowokować prorocze sny. Według medycyny niekonwencjonalnej lapislazuli pomaga w leczeniu bólów głowy, bezsenności, epilepsji, dolegliwości oczu oraz urazów psychicznych i trwałych szoków. Wodą lazurytową, w której kamień moczył się przynajmniej sześć godzin, a najlepiej przez całą noc, przemywa się chore oczy dla ich uleczenia i poprawy wzroku. Lazuryt usuwa też brodawki, kurzajki i inne narośla skórne. Należy pocierać kamieniem trzy razy dziennie chore miejsce, a narośl zacznie znikać na zawsze. Zabieg wykonuje się w czasie ubywającego księżyca. Lazurytu używa się w przypadku malarii, zaburzeń krążenia, przy chorobach krwi, gorączce, nerwobólach oraz do stymulowania jasności umysłu. Lazuryt w połączeniu ze srebrem przynosi ulgę w chorobach skóry, epilepsji i reumatyzmie. Osobom nerwowym i porywczym przynosi pogodę ducha, a lękliwym odwagę. Bywa stosowany przeciw zapaleniom gardła, przełyku, krtani i górnych dróg oddechowych oraz przeciwko rakowi krtani. Reguluje pracę tarczycy, przynosząc spokój, łagodząc niepokoje i napięcia. Wzmacnia system odpornościowy, przysadkę i grasicę oraz doskonale oczyszcza ciało z toksyn. Kamień ten pomaga zazwyczaj samą swoją obecnością, a w towarzystwie srebra przynosi kojącą ulgę w wielu chorobach skórnych i reumatyzmie. Lapislazuli poprawia samopoczucie, dodaje witalności, otwiera umysł na wiedzę, pomaga wyrazić się twórczo, dodaje wytrwałości, odpręża, wpływa korzystnie na relacje z bliskimi, porządkuje i wyprowadza ze stanu chaosu, sprzyja medytacji, łagodzi stany depresyjne, ułatwia odnalezienie przodków, pomaga przy bezsenności, stymuluje pracę tarczycy, dobrze wpływa na kości i szpik kostny, odtruwa organizm, regeneruje mięśnie, łagodzi skurcze i uczucie sztywności, pomocny w walce z żylakami. Na bóle głowy, bóle gardła, sprzyja płodności.
W starożytnym Egipcie lapislazuli zarezerwowany był tylko dla osób najwyższych rangą. Stosowano go także jako pigment. Barwnika ze sproszkowanego lapisu używano jako cienia do powiek. Podobno takiego cienia używała sama królowa Kleopatra. Zaś władcy oraz kapłani nosili szaty barwione tym niebieskim pigmentem, by podkreślić swój boski status, oraz używali lapisu w trakcie rytuałów religijnych, pogrzebowych, a także do wypędzania złych duchów podczas egzorcyzmów. Głowę opętanego smarowano sproszkowanym lapisem wymieszanym ze złotem. Popularne były także amulety z lapislazuli, gdyż wierzono, że chronią przed złymi mocami. Lapislazuli używany był także za symbol prawdy, dlatego sędziowie egipscy nosili emblematy z wizerunkiem bogini prawdy Mat, wykonane z lapisu. W Rzymie z kolei uważano go za afrodyzjak. Lapislazuli należy oczyszczać pod bieżącą wodą, a rozładowywać za pomocą hematytów. Aby dodać mu energii, warto przechowywać go w towarzystwie kryształów górskich i wystawiać na działanie światła księżyca. Przeznaczony jest dla znaków zodiaku Strzelec, Panna, Ryby, Wodnik oraz dla wszystkich tych, którzy potrzebują jego magicznych mocy.